Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku na kanale PawlikAutoSerwis. Tutaj dzisiaj taką nieszczęśliwą wiadomością, którą zaraz Wam pokażę, zapoczątkujemy nową serię vlogową. Mianowicie przez jakiś miesiąc czasu chciałbym Wam nagrywać takie vlogi mechanika, jak wygląda praca mechanika od kuchni. Kamera będzie albo na klacie, albo na głowie i wrzucimy jakieś krótkie urywki, co się, co się na, na ten moment dzieje na warsztacie każdego dnia, tak przez, przez trzydzieści dni. Zobaczymy, jak ta seria się przyjmie. Dajcie znać oczywiście w komentarzach, czy w ogóle taka seria Was interesuje, gdzie pokazuję życie i pracę mechanika, jak to wygląda od kuchni. A, i co? Zaczynamy. Dzisiejszy dzień niestety nie będzie samochodów, a mamy taką przykrą tutaj wiadomość, mianowicie wyrwało nam podnośnik z betonu. Jak możecie zauważyć, nie wiem, czy to będzie widać, nasza kolumna, jakbym się uparł, to ten podnośnik bym wyrwał z ziemi. No i co? I mamy małą przerwę techniczną dzięki temu, dzięki temu przez to e, nasz podnośnik dwukolumnowy demontujemy, wylewamy nowe łapy, musimy e, rozciąć posadzkę, odlać łapy, zamontować od nowa podnośnik, żeby dało się działać na warsztacie. Uruchamiamy stary kanał, który e, był na tym warsztacie, my żeśmy go w ogóle nie używali, tego kanału, ale stwierdziłem, że pod busy to będzie bardzo fajna opcja. E, tylko jak widzicie, kanał jeszcze jest pełny wody. Przygotowałem kilka wiaderek, e, żeby wybierać tą wodę, z tego też względu, że pociągnęliśmy pompą ile dało radę, ale, ale pompa nie pociągnęła już nam dalej tej wody, z tego względu, że na dole jest jakiś tam syf, kamienie, piach w tym kanale i musimy resztę roboty zrobić ręcznie. Także będziemy walczyć dzisiaj na pewno z tą, z tą wodą w kanale. Zobaczymy, ile nam się uda tam jej wyrzucić z tego kanału, osuszyć go. Będziemy go chcieli umyć karcherem, odmalować ten kanał, no po prostu uzdrowić, żeby, żeby nadawał się do pracy. Przy tam większych autkach na pewno wpuścimy do niego prąd, wszystkie media, wodę, gaz. Nie no, prąd, powietrze do niego wpuścimy do tego kanału i myślę zamontować też e, tutaj na końcu zrobić otwór, założyć tam pompę, e, bo tutaj z tego, co właściciel warsztatu nam powiedział, zbiera się ta woda w tym kanale miesiąc, dwa i ta woda nam po prostu przybędzie w tym kanale, także zrobimy sobie otwór, Wstawimy jakiś krąg betonowy, założymy pompę i na bieżąco ta, tą wodę sobie będziemy wypompowywać. Zamontujemy to, myślę, na stałe jakimś tam rurką P E X. Puścimy to od razu na zewnątrz tą wodę, żeby to miało ręce i nogi. I na ten moment byłoby to na tyle. A zaczniemy ciąć posadzkę, robić z tym kanałem. Pokażę wam to dalej. Dziś przerwa techniczna. Mieliśmy nie robić samochodów, ale przyjechał znajomy i nas poprosił, żeby na szybko przełożyć mu koła w Q siedem, bo gdzieś tam ma wyjazd, a jest jeszcze na lecie. Także co, szybko pompujemy koła, wyważamy je i możemy wracać do naszych prac porządkowych na warsztacie. Słuchajcie, no dzisiaj to będzie koniec. Daliśmy radę ogarnąć kanał. Kanał już jako tako, jako tako wygląda. Muszę jeszcze tutaj do niego wpaść z karcherem, poumywać te ściany, żeby to miało ręce i nogi, ale kanał, kanał już żyje, działa. Także, także spoko. Kanał uzdrowiony. E, mamy wyciętą rynnę, żeby wprowadzić powietrze i prąd do kanału. I zaczęliśmy ciąć już e, dziury pod łapy, ale niestety sprzęt odmówił nam posłuszeństwa, tarcza diamentowa się skończyła i no niestety na dzisiaj koniec roboty, syfu pełno wszędzie, ale myślę, że jutro już damy radę to wykuć wszystko i będziemy zalewać łapy pod, nowe łapy pod podnośnik.
Kurwa, sorry. To ręce ci kurwa takie wolę.